Co to są domy pomocy społecznej?
To tam, gdzie pomaga się starszym ludziom, którzy potrzebują pomocy.
Nie mogą sami sobie poradzić.
Bo już są starzy, nie mogą chodzić za bardzo.
Są sami, nie dadzą sobie rady sami jako starzy funkcjonować.
I dlatego są takie domy postawione, żeby potem każdy mógł do niego wejść, a tam mu pomogą.
Jak pomagać mieszkańcom domów pomocy społecznej?
Na przykład dawać im lekarstwa.
Przynosić rzeczy, jedzenie.
Pomagać im w różnych czynnościach, których sami nie dadzą rady.
Przeprowadzić ich przez jezdnię, ponosić zakupy, albo na przykład
Albo też można pomagać wyczyścić okna. Zawsze dawać im herbatę, dawać im ciepłe łóżko.
Dając im każdy posiłek, obiad, śniadanie i kolację i aby wykonywali jakieś ćwiczenia, aby byli aktywni.
Robić dla nich rzeczy, dobre uczynki, dawać im jakieś różne prezenty.
Laurki, może to ich pocieszy.
I na przykład, no, co tylko się da, wszystko dobre dla takich ludzi.